Cześć ciekawscy! Pochodząca z Bułgarii Andrea Emilova Ivanova ma obsesję na punkcie poprawiania sobie urody. W tym celu odwiedziła prawie wszystkie kliniki w stolicy kraju i wydała niemal całe swoje oszczędności, aby uzyskać efekt, jaki teraz możecie oglądać na zdjęciach. Młoda kobieta po wielu zabiegach stała się posiadaczką największych ust na świecie. No i właśnie, czy jest zadowolona z ostatecznego efektu? A może dla niej to wciąż za mało? Dlaczego zdecydowała się na tak ekstremalną przemianę i jak ludzie oceniają jej wygląd? To jeszcze zasłynął z zamiłowania do mocno wypełnionych warg. Zostańcie z nami do końca, gdyż dziś mamy dla Was kolejną dawkę informacji z efektem wow. Jednak zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie o kliknięciu suba i włączeniu powiadomień, tak aby nie ominęło Was nic, co dzieje się na naszym kanale. Andrea Ivanova pod jednym ze swoich postów na Instagramie napisała, cytujemy: "Nie potrafię wskazać, jak duże jest za duże, ponieważ dla każdej osoby duży, większy i za duży to zupełnie inne pojęcia. Warto zaznaczyć, że sama wcale nie uważa, aby przesadziła z powiększeniem sobie ust, a nawet zastanawia się nad jeszcze większym ich rozmiarem. 22-latka, która na co dzień jest studentką germanistyki na Uniwersytecie w Sofii i modelką, swoją przygodę z poprawianiem urody rozpoczęła w 2018 roku. Do tej pory przeszła 20 zabiegów z użyciem kwasu hialuronowego, a ten ostatni miał miejsce w kwietniu 2020 roku. Gdy po nim udostępniła swoją fotkę w mediach społecznościowych, w sieci wprost zawrzało. Szybko została okrzyknięta bułgarską Barbie Girl. Zresztą to właśnie chęć upodobnienia się do tej kultowej lalki spowodował, że 3 lata temu kobieta po raz pierwszy odwiedziła gabinet medycyny estetycznej. O podobnym przypadku już kiedyś opowiadaliśmy na naszym kanale i bohaterem jednego z wcześniejszych odcinków był Rodrigo Alves. Mężczyzna przeszedł niemal 150 operacji, aby wyglądać jak żywy Ken. Po czym na początku 2020 roku oświadczył, że chce się zmienić w żywą Barbie. I jak powiedział, tak zrobił. Zresztą podjął wtedy również inną szokującą decyzję, ale jeśli chcecie dowiedzieć się, o co chodzi, to kliknijcie w link, który właśnie pojawia się Wam na ekranie. My natomiast wracamy do naszej dzisiejszej bohaterki. Aby stać się ucieleśnieniem Barbie, Andrea przeszła dość długą drogę, czego dowodem jest fotka sprzed przemiany. Od tamtej pory rozmiar jej ust zwiększył się czterokrotnie, a młoda Bułgarka w jednym z wywiadów powiedziała, że aby to było możliwe, musiała odwiedzić wszystkie kliniki kosmetyczne w Sofii. Poza tym do jej ust trafiły prawie wszystkie rodzaje wypełniaczy. Jednak jak sama zaznaczyła na Instagramie, nie ma obaw przed stosowaniem kwasu hialuronowego, ponieważ jest on substancją występującą naturalnie w organizmie ludzkim. Na swoje usta wydała tysiące funtów i przyznała, że właściwie już straciła rachubę, jeśli chodzi o całkowitą kwotę, jaką zapłaciła za zabiegi. Przed wykonaniem kolejnych powstrzymują ją tylko lekarze, a niektórzy wprost przekonują, że powinna definitywnie z nich zrezygnować. Jednak tak jak mówiliśmy wcześniej, nie taki jest plan. Andrea uważa, że każdy zabieg czyni ją piękniejszą, dlatego wcale nie zamierza przestać. Poza tym nie do końca jest pewna, czy faktycznie jej rzucająca się w oczy część ciała jest największa na świecie. No cóż, zdaniem internautów zdecydowanie tak, a takie opinie można znaleźć pod fotkami, jakie udostępnia na Instagramie. Na ten moment ma ponad 71 tysięcy obserwujących i codziennie otrzymuje dziesiątki komentarzy. Są one zarówno pozytywne, jak i negatywne. Niektórzy internauci ponoć chwalą rozmiar jej ust, pisząc: większe jest lepsze lub uwielbiam idealnie duże usta Andrei. Nie brakuje też komplementów co do jej ubioru lub stylu bycia i najczęściej swoje opinie wyrażają kobiety. Sama Bułgarka przyznała, że są tacy, którzy lubią jej powiększoną część twarzy i są też tacy, którzy ją krytykują, jednak dla niej nie ma to znaczenia, gdyż każdy powinien mieć swobodę wyboru. Stwierdziła, że zawsze chciała wypełnić swoje usta, ponieważ w jej kraju jest to po prostu modne.
Jest zadowolona z wyniku, jaki osiągnęła, ponieważ z większymi wargami czuje się pięknie i nie ma dla niej granic, jeśli chodzi o kolejne poprawianie urodą zabiegi. Zresztą kobiety z szerokiej oferty gabinetów medycyny estetycznej bodajże najczęściej wybierają właśnie powiększenie ust. Poddała się im niezliczona liczba gwiazd oraz celebrytek i już za chwilę pokażemy Wam te, które osiągnęły chyba najbardziej szokujący efekt końcowy. No może nie tak jak Andrea Ivanova, ale całkiem podobny. Zaczniemy od Amandy Lepore, którą kiedyś nazywano poruszającą się rzeźbą. Wszystko przez to, że przeszła niezliczoną ilość poprawek ciała i słynie ze swojego kontrowersyjnego wyglądu. Warto zaznaczyć, że przyszła na świat jako chłopiec i właściwie od zmiany płci w wieku 17 lat zaczęła jej się przygoda z kreowaniem nietuzinkowego wizerunku. Później do tej listy można było dopisać jeszcze powiększenie pośladków, trzykrotne powiększenie piersi, zmniejszenie nosa, potraktowanie policzków za pomocą wypełniaczy, a nawet usunięcie żeber, aby podkreślić talię. Do tego wszystkiego dochodzi jeszcze ekstremalne uwydatnienie ust. Przeróbek było tyle, że pani Lepore nie raz musiała wyjeżdżać na operację do Meksyku, ponieważ w USA trudno było znaleźć lekarza, który by się ich podjął. Jednocześnie jej sława była tak ogromna, że ponoć była pierwszą celebrytką, której płacono za to, aby pojawiła się na przyjęciu. Projektant mody Jason Wu stworzył na jej podobieństwo lalkę, a firma Swatch wypuściła limitowaną linię zegarków z jej twarzą i gigantycznymi ustami na tarczy. Gwiazda uczestniczyła m.in. w kampaniach dla takich firm jak MAC Cosmetics czy Armani Jeans. Poza tym współpracowała z licznymi artystami i fotografikami, a także wydawała własne albumy muzyczne. Amanda Lepore wciąż aktywnie pracuje nad swoim wizerunkiem, a jej wartość rynkowa jest szacowana obecnie na ponad 1,5 miliona dolarów. A czy tę panią kojarzycie? Jeśli tak, to z pewnością w kontekście jej dość szokującej metamorfozy. Michaela Romanini, zanim postanowiła co nieco poprawić w swoim wyglądzie, prezentowała się tak. Była kiedyś uważana za jedną z najpiękniejszych kobiet we Włoszech, a ponieważ wciąż dążyła do tego, aby być idealną, skierowała swoje kroki do gabinetu medycyny estetycznej. Z czasem miała już prawdziwą obsesję na punkcie swoich ust, a jej motto życiowe brzmiało, cytujemy: nie możesz kupić szczęścia, ale możesz kupić botoks, a to jest to samo. Uzależnienie od wypełniaczy dało dość szokujący efekt, z którego pani Romanini jest ponoć bardzo zadowolona. A ponieważ w swoim kraju jest znana niczym Paris Hilton w Stanach Zjednoczonych, a także ma równie zasobne konto bankowe, nic nie stoi jej na przeszkodzie, aby dalej podążać ścieżką zabiegów w klinikach kosmetycznych. Na radykalne powiększenie ust zdecydowała się także Donatella Versace. Poprawek urody w jej przypadku było zresztą tak wiele, że ciężko rozpoznać w niej tę samą kobietę, którą możemy oglądać na archiwalnych zdjęciach sprzed kilkudziesięciu lat. Siostra legendarnego Gianniego Versace i współwłaścicielka słynnego włoskiego domu mody jest znana z zamiłowania do medycyny estetycznej, co nie wyszło jej na dobre, ponieważ przez wiele lat uchodziła za żywą antyreklamę gabinetów specjalizujących się w takich zabiegach. Projektantka wyciągnęła z tego wnioski i w zeszłym roku postawiła nie na powiększanie, ale na zmniejszanie, dzięki czemu m.in. jej usta wróciły do bardziej naturalnych rozmiarów. Idąc dalej, Lisa Rina, amerykańska aktorka i osobowość telewizyjna, sama siebie nazwała, cytujemy, pionierką w powiększaniu ust. Gwiazda znana z reality show Żony Beverly Hills swoją przygodę z poprawianiem natury rozpoczęła mając 24 lata i już wtedy zdecydowała się na trwałe silikonowe wypełniacze w górnej wardze.
Efekt zdecydowanie przyciągał uwagę, a celebrytka z dumą prezentowała swoje nowe oblicze na czerwonym dywanie. Jednak po kilku latach zaczęły się problemy. Silikon dosłownie zaczął wyciekać, pojawiła się spora opuchlizna na twarzy, a co za tym idzie również fala negatywnych komentarzy ze strony widzów oraz prasy. Wielu lekarzy rozkładało wtedy ręce, twierdząc, że rekonstrukcja ust nie będzie możliwa. Jednak w końcu udało się znaleźć specjalistę, który się tego podjął. Mimo tych dość nieprzyjemnych przeżyć celebrytka nie zrezygnowała całkowicie z wypełniaczy, z tym, że teraz nie wybiera tych z trwałym efektem. Historii o nieudanych zabiegach powiększania ust jest chyba znacznie więcej niż tych, które się powiodły, czego przykładem jest również Farrah Abraham. Gwieździe nastoletnich mam już od wielu lat nie były obce zabiegi poprawiające urodę, nic więc dziwnego, że w końcu postanowiła również uwydatnić swoje wargi. Niestety ta decyzja zakończyła się wizytą na izbie przyjęć w szpitalu. Wszczepienie silikonowych implantów zamiast standardowych wypełniaczy spowodowało bowiem reakcję alergiczną i opuchnięcie górnej wargi do kolosalnych rozmiarów. Dziewczyna nie omieszkała podzielić się swoimi przeżyciami na Twitterze, a internauci od razu porównali jej wygląd do postaci Leli z serialu Futurama lub bohaterów animacji Simpsonowie. To doświadczenie ponoć na dobre powstrzymało pannę Abraham od dalszych zabiegów upiększających. Czy z takich historii inne kobiety wyciągają wnioski? Chyba nie do końca, biorąc pod uwagę długą listę osób, które także zdecydowały się na powiększenie swoich ust do dość monstrualnych rozmiarów. Przez ten etap w swoim życiu przechodziły też takie gwiazdy jak Melanie Griffith, Courtney Love czy Janice Dickinson. A może znacie jeszcze więcej przykładów? Co w ogóle myślicie o takim ekstremalnym poprawianiu urody? Jakie jest wasze zdanie o Andrei Iwanowej, posiadaczce największych ust na świecie? Koniecznie napiszcie nam w komentarzach, bo jesteśmy bardzo ciekawi waszych opinii na ten temat. Jeśli spodobał się Wam ten odcinek, nie zapomnijcie o łapce w górę oraz subie. A my wracamy już niedługo. Do usłyszenia, cześć!